Politycy Koalicji Obywatelskiej są niestety jak kwiatek przy pisowskim kożuchu. Kiedy oni stoją i robią tło, Anna Zalewska i cały PiS robi prawdziwą politykę. Dlaczego tak się dzieje, że oni mają łzy w oczach, bo wiedzą, że za chwilę stracą władzę, a Jarosław Kaczyński w tym samym czasie właśnie zaczyna dzielić władzę, która wróci do niego w 2027 roku. Dlaczego tak się dzieje i co powinni politycy lokalni zrobić moim zdaniem? Cześć, ja mam na imię Sebastian, urodziłem się w Świdnicy, wychowałem się na terenie byłego województwa wałbrzyskiego. Osobiście znam większość lokalnych polityków i widzę, kiedy stoją na dożynkach tuż obok Anny Zalewskiej, która robi najlepszą politykę ośmieszania i poniżania polityków Koalicji Obywatelskiej, to widzę, jak łzy podchodzą im do oczu, bo oni już moim zdaniem wiedzą, że za chwilę stracą władzę. A skoro oni stracą władzę, to Kaczyński, mając, okazuje się, bardzo świeży wewnętrzny sondaż na swoim biurku, już wie, że jest bardzo blisko osiągnięcia pułapu, który da mu możliwość rządzenia samemu. Jest tylko kilka warunków. Po pierwsze, trzeba zakopać pod ziemią Polskę 2050, zdetronizować lewicę i najważniejszy nowy punkt, który udowadnia koniec miękkiej gry z Konfederacją. Kaczyńskiemu brakuje 4-5%, aby móc powiedzieć w 2027 będę rządził samodzielnie, będę miał swojego prezydenta i swój parlament, a wy, politycy koalicji, jesteście mi tylko potrzebni do tego, żebyście zapełniali mi tło. I jak widzę panią Sylwię, posłankę z Koalicji Obywatelskiej, albo Roberta Jagłę, którego znam osobiście, którzy robią cień dla Zalewskiej, to moim zdaniem, gdybym ja tam był, to ja bym wyszedł na scenę i powiedział tylko i wyłącznie takie słowa: kochani rolnicy, dziękuję za zaproszenie, natomiast nie czuję się aż tak wielkim hipokrytą, żeby na tej scenie stać z Anną Zalewską, której koledzy 3 lata temu doprowadzili do napływu nielegalnego zboża. Nie czuję się na tyle wielkim kretynem, żeby stać na tej scenie z Ireneuszem Zyską z prawicy, którego koledzy dopuścili się do podpisania Zielonego Ładu, który zabił wielu przedsiębiorców rolnych. Dlatego schodzę z tej sceny i idę do was, bo to jest wasze święto, a nie łakomych na wasze głosy polityków. Myślicie, że to byłoby dobre rozwiązanie, czy byłoby to uznane jako bandyterka polityczna?